Cześć, witam, dzień dobry. Oferuję bardzo poszukiwane auto z segmentu małych miejskich benzyniaczków z automatyczną skrzynią biegów. Jest to Citroen C1, a więc bliźniak trojaczków z czeskiego Kolina Toyota AYGO Peugeot 107. Auta technologicznie identyczne, produkowane na tej samej linii produkcyjnej, z tymi samymi silnikami. Różnią się tylko elementami stylistycznymi, charakterystycznymi dla stylistyki danej marki. W tym przypadku mamy 2009 rok, 1.0, 68 koni, prosty, zwykły silnik trzycylindrowy MPI nadający się do gazu i automatyczną, tak naprawdę półautomatyczną skrzynię biegów, ale działa w pełni automatycznym trybie, nie trzeba nic robić, bo wiem, że będą zaraz pytania, jak to działa i tak dalej. Działa bardzo dobrze, działa płynnie, auto ma tylko 126 tysięcy kilometrów przejechane. Silnik 1.0 68 koni, jest to silnik technologicznie Toyoty, natomiast grupa PSA, Citroen, Peugeot w tym modelu dała bardzo udany silnik diesla. Ale skupmy się na tym samochodzie. 2009 rok, 126 tysięcy przejechane. Dobra wersja wyposażenia jak na to auto, podkreślam oczywiście, bo jest klimatyzacja, bo są 4 poduszki powietrzne, bo są elektryczne szyby, bo jest obrotomierz i to w zasadzie tyle. W tym aucie bardzo często brakuje właśnie tego typu rzeczy jak elektryczne szyby, jak klimatyzacja, jak obrotomierz i tak dalej. Auto jest czyste, sprawne, wiele rzeczy serwisowo zrobionych. Jest nowe sprzęgło, jest nowy olej skrzyni biegów, hamulce są zrobione, z przodu tarcze, klocki, płyn hamulcowy, cylinderki z tyłu. Jest akumulator w miarę świeży, olej i filtry do zmiany. Nie ma może jakoś tam dużo przejechane, niemniej są do zmiany. Rozrząd jest na łańcuchu, więc nie trzeba tutaj nic robić. Opony są z 2021 roku, wielosezonowe, w dobrym stanie, na pewno jeszcze posłużą. Są w tej chwili całe w błocie. Konstrukcyjnie samochód bezwypadkowy, natomiast nie znam powodu, oba boki były przemalowane, tutaj jest brudno. Dach, maska, tył nietknięte, natomiast progi, natomiast ktoś wcześniej lewej i prawą stronę przelakierował. Auto miejskie, być może jakieś zdarzenie parkingowe, nie umiem powiedzieć, no, odpowiedzi na pytanie. Charakterystyczny obrotomierz, 126 200 przebiegu, klimatyzacja jest i działa, była serwisowana. Automat także w trybie ręcznym. Tapicerka jest czyściusieńka, ładna, fajna, z takimi wstawkami. Z tyłu także się nie ma do czego przyczepić. Tak jak słyszycie, motor jest włączony, jest zimny, chodzi równo, cichutko. Tutaj usztywniałem troszeczkę tą półeczkę, ona jest bardzo delikatna, dlatego takie elementy mocujące zastosowałem. Bagażnik czysty, pod spodem jest koło zapasowe, lewarek i klucz.
2009 rok. Bardzo dobra cena, 14 900 za ten samochód. Można go oglądać w Skrzeszewie, koło Legionowa, koło Wieliszewa, 22 km na północ od Warszawy. Tutaj również te mastyki są oryginalne, co dowodzi, że nic tam poważnego z tym autem się nie działo. Szyby są także oryginalne, bez przedniej. Mam adres, gdzie była wymieniana, tam był kamień traśnięty. Samochód można oglądać, tak jak mówiłem, Skrzeszew koło Legionowa, 22 km na północ od Warszawy, Białołęka. Auto jest u mnie prywatnie na posesji, nie w komisie, więc oględziny możliwe także wieczorami i w weekendy. Wyrażam zgodę na stację kontroli pojazdów, jakieś serwisy, podnośniki, komputery i tym podobne. Masz pytania, kliencie, dzwoń 515 114 103, 515 114 103. Niezmiennie proszę o polubienie, zasubskrybowanie mojego kanału celem zwiększenia oferty, dojścia do większej liczby klientów. No właśnie, jak to tutaj wygląda? Śruby całe, nic nie odkręcane, jeśli chodzi o maskę. Akumulator już mówiłem. Z tej strony także śruby całe. Serwis olejowy już się kłania. Przy 114 tysiącach był zrobiony, a więc 10 tysięcy kilometrów jest na oleju. Tutaj nawet macie Państwo, proszę, Toyota. No to ten silnik jest, logo Toyoty, bo ten silnik jest w produkcji japońskiej, to jest toyotowski silnik. Zapraszam, bardzo fajne auto, w bardzo dobrej cenie z tego co patrzyłem na kontroferty. Samochody są znacznie drożej wystawiane. Tutaj klimatyzacja działa, auto jest po serwisie, w zasadzie trzeba zrobić serwis olejowy i cieszyć się samochodem. Nie ma korozji, nie ma żadnych purchli. 515 114 103, zapraszam. Wystawiam fakturę VAT marża, więc kupujący nie musi płacić podatku PCC od wzbogacenia. Dziękuję.